Zobaczcie, oto jest plan pewnego placu zabaw w skali jeden do dwustu. To nie jest prawdziwy, to jest zmniejszony dwieście razy. Wymiary mojego placu zabaw to, według mojego rysunku zmierzonego linijką, dziewięć centymetrów i pięć milimetrów długość i siedem centymetrów szerokość. Tu widzę piaskownicę, tu widzę ławeczki do siedzenia, tu widzę trampolinę, tu widzę dwie zjeżdżalnie, prawda? Tu jakieś różne huśtawki. Teraz spójrzmy, będziemy karmić naszą skalę. Skala jest jeden do dwustu. Co to oznacza? Że jeżeli przypasujemy jej centymetry, to znaczy, że jedynce dopiszemy centymetry, dwusetce też dopiszemy centymetry, czyli jeden centymetr to dwieście centymetrów. No ale dwieście centymetrów to dwa metry. Czyli zamiast każdego centymetra przysługują mi dwa metry. A jakbym przyspawała milimetry tutaj, jeden milimetr to dwieście milimetrów. To dwieście milimetrów to dwadzieścia centymetrów. Czyli zamiast jednego milimetra mam dwadzieścia centymetrów. Tak ukrywa skala czary mary hokus pokus, tak ukrywa. Pod każdym centymetrem ukrywają się dwa metry. Pod każdym milimetrem ukrywa się dwadzieścia centymetrów. To w takim razie odczytajmy, jakie są prawdziwe wymiary. Tu jest tylko siedem centymetrów, ale pamiętajcie, pod każdym centymetrem kryją się dwa metry. siedem razy dwa, czternaście metrów. Skąd się to wzięło? Z mnożenia siedem razy dwa. To jest czternaście. To jest szerokość. Ale pozostaje jeszcze długość. dziewięć centymetrów. Każdy razy dwa metry. dziewięć razy dwa daje osiemnaście. Mam już osiemnaście metrów. Mam już osiemnaście metrów. Dodaję do tego pięć milimetrów, ale każdy milimetr to dwadzieścia centymetrów. pięć razy dwadzieścia, pięć razy dwadzieścia daje mi sto, a sto centymetrów to jeden metr. Czyli mam dziewiętnaście metrów jako długość mojego placu zabaw. Szerokość jest czternaście metrów, długość dziewiętnaście metrów. W tą stronę dziewiętnaście metrów ma prawdziwy plac, a w tą stronę czternaście, bo jest dwieście razy większy. Teraz przyjrzyjmy się piaskownicy. Według mojego rozpoznania piaskownica jest tam, gdzie jest taki jaśniutko żółty. Tu piaskownica jest kwadratem. Kwadratem jeden centymetr i pięć milimetrów, jeden centymetr i pięć milimetrów. Ale pamiętajcie, czary mary hokus pokus, jeden centymetr to dwa metry. Czyli zamiast tego jednego centymetra ukrywają się dwa metry. A zamiast pięciu milimetrów jeden milimetr to dwadzieścia centymetrów, pięć razy dwadzieścia, sto centymetrów. Ale przecież sto centymetrów to jest jeszcze jeden metr. Czyli dwa metry plus jeden metr. Piaskownica ma wymiary trzy metry, a ponieważ to jest kwadrat, to drugi bok też trzy metry. Zostaje szerokość zjeżdżalni. Według mojej linijki tu jest trzy milimetry. Szerokość to jest ten krótszy bok prostokąta. trzy milimetry. Każdy milimetr kryje w sobie dwadzieścia centymetrów. No to trzy milimetry to będzie trzy razy dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt centymetrów. Pamiętajcie, milimetr to dwadzieścia centymetrów. Długość ławek. Ławki zmierzyłam, że to jest jeden centymetr. I tu jeden centymetr, i tu jeden centymetr. A każdy centymetr kryje w sobie dwa metry. Czyli ławki mają jeden centymetr razy dwa metry, czyli dwa metry. I w ten oto sposób, powolutku, krok po kroku, z, na podstawie rysunku i podanej skali odkrywałam, jakie są prawdziwe wymiary. Pamiętajcie, skala wymaga trochę cierpliwości, trochę więcej liczenia, ale też jest do opanowania i możecie z niej być mistrzami. Dobrego dnia życzę wszystkim.